Dzień przyjęć do szkoły. Tą kandydatkę.
Bunny Blank.
Czyją jesteś córką?
Jestem córką Białego Królika z książki Alicji w Krainie Czarów. Royalsem i mam zdolności zmieniania się w królika. Mo moją współlokatorką jest Blondie Locks.
Sprawdzimy w książce baśni. Aha, tak jesteś, wszystko się zgadza. Proszę tu podpisać. Możesz już odejść. Poproszę następną.
Proszę sobie poczytać.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kim jesteś, z jakiej jesteś bajki?
Jestem Raven Queen, córką złej królowej i jestem z bajki króle... Yy, z Królewny Śnieżki.
Aha, więc jesteś złym charakterem, tak?
No, trochę.
Dobrze, sprawdzimy. Trzeba założyć okularki.
Jestem zakochana wzajemnością, ale w kim?
Tak, proszę tu podpisać. Dziękuję. Poproszę następną.
Jestem Apple White. Moja mama jest, y, moja mama jest królewną Śnieżką. Moją współlokatorką jest Raven Queen.
Ale w pokoju oczywiście.
Jej mama była złą królową, która chciała zabić moją mamę. Ale jej charakter jest inny, miły i się lubimy, chociażby chciała, żeby podpisała tam się.
Aha, no to poszukamy w książce. Muszę założyć okularki jakoś tak. Mhm, tak, proszę tu podpisać. Do widzenia, poproszę następnych. Dzień dobry. Jak się nazywasz?
Kitty.
Mhm. Czyim jesteś dzieckiem, z której pochodzisz bajki?
Cheshire jest y, z krainy Alicja, y, Alicja w Krainie Czarów.
Szukujemy panią w baśniach. Jest pani. Proszę się podpisać tu. Poprosimy ostatnią uczennicę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Madeline Hatter.
Dobrze. Jakiej jesteś bajki?
Z Alicji w Krainie Czarów.
Czyją jesteś córką?
Szalonego Kapelusznika.
Mhm. Dobrze, teraz odszukujemy pani. Tutaj proszę się podpisać. Dziękuję. Uroczyście ogłaszam, że wszystkie <laughs> dziewczynki przechodzą do szkoły Ever After High.
No, fajnie.
Be, trochę się boję, że dostanę jedynkę.
Ja też.
Ciekawe, co będziemy robić.
A ja się niczego nie boję.
No, na pewno.
Wytnę jej żart.
Zrobię wam kapelusze.
Idziemy.
Tak się boję.
Nie, chodź, chodź, bo się...
Ale o co chodzi?
Patrz. Podobno to są, podobno to jest księga baśni, ale nie wiem.
Proszę pani! A jak nie? Wylatuję z tej szkoły.
Proszę pani, nie ma i pani tak.
No dobrze, chyba zaraz przyjdą. I niech się uczy, zajmij się miejsca i ucz.
Słuchaj, e, przeczytaj tu coś sobie, dobra, a ja pójdę. E, powiem, że za chwilkę przyjdziesz, dobra? Pa! Pa!
Red apple white, Esme Ella, blonde locks, brown Rudy, blue veins, tickets.
Rozpoczynamy lekcję. Proszę po mnie nie powtarzać.
Szkoda, że dzisiaj są lekcje.
O, co ty robisz?
Co?
Popychasz?
Coś robię.
Tak? To przestań mi pyskować tutaj.
Tak.
Apple, co się z tobą dzieje?
Co mnie to obchodzi?
Z Apple coś się dziwnego dzie- dzieje. Ona jest jakaś dziwna. Jakby zamieniała się w jakąś bestię. Jakby mnie.
No nie wiem, poczekaj. Apple? Co?
E, chciałabym...
Nie!
Ona jest zła! Ej, dziewczyny, gdzie jest Apple?
Przestańcie się łapać, tak? Apple, ale przestań łapać koleżankę.
Nieprawda.
Apple się coś dziwnego dzieje. Dobrze, koniec lekcji. Gdzie moje okulary?
Proszę pani, one są tu! Lewitowały!
A skąd one się tam wzięły? Pewnie to sprawka kogoś innego. Na kogo patrzę?
Na Apple White!
Dziecko, co się z tobą dzieje, Apple? Byłaś taka miła.
Ale miła się ze mnie zmyła.
Dobrze, możecie odejść. Jutro o tym porozmawiamy wszyscy.
Ej!
Przestań, Apple! Bo jak ja cię zaraz zawieszę, to dopiero zobaczysz. Rozmawiamy na lekcjach. Dziewczyny, chodźcie tu!
Posłuchajcie, jak dam jej tą księgę, to chyba coś się z, z, no stało. Nie wiem, może to przez...
A co to jest za księga?
Poczekaj, coś tu jest zamazane. E, ma ktoś chusteczkę? Ja!
Ja! Nie, nie, ja nie mam.
To...
Niewidzialną.
Ojeju. Co to za księga?
E, tu jest napisane księga Morganek, co to jest?
Nie wiem. Wonderland, White, Ella, Locks, Beauty, Black, Capit. Znaczy?
No ja nie wiem, ale może tego lepiej nie robić.
To co ja za zaklęcie powiedziałam?
Raven, wiesz, gdzie jest studnia życzeń?
Nie, nie wiem.
Hmm, coś mi się wydaje, że ona kłamie.
Ja nie kłamię.
Może to to zaklęcie?
Apple White.
Zła dyrektorka.
A będziemy się uczyć dodatkowej matematyki i polskiego.
Głupia matematyka, głupi polski.
Tak?
Tak.
A może zostaniesz przez jakiś czas i może zmiękniesz. No to siedź tu sobie sama. Jak uciekniesz, jutro porozmawiamy, oj, porozmawiamy. No to siedź tu sobie.
Nie będę tutaj siedzieć, nie będę się tutaj nudzić. Wychodzę. To psikusa, że na całe życie pożałują. O studia życzeń. O, co za smutny dzień. No jest psikusy mnie nie cieszą.
A ja nie mogę robić żart. Znaczy nie żart. Nie mogę kłamać.
Czy co wy narobiliście?
No, to jest tak. O, czemu wszystko jest takie czarne? Właśnie. Ale my nie jesteśmy... Może to przez to, że ona miała tę studnię. Musimy znaleźć y, jakieś zaklęcie.
Właśnie. Musimy to odciąć.
O nie. Y, o, tu jest. Claire Trees Coming to us Blossom.
Chodź, chodź,
Sprawdzimy. Jesteśmy!
Jesteśmy znowu wszyscy kolorowi! Koniec jest zaledwie początkiem!
Apple White, córka Królewny Śnieżki, Maja Jagiełło.
Mm, Raven Queen, córka złej królowej, Maja Judaniewska.
Nauczycielka Ewa Filińska.
Madeline Hatter, córka szalonego kapelusznika Natalia Krysiak.
Kitty, Wiktoria Kaźmierczak. Jagoda Duraj, Bunny Blank. Córka Białego Królika z bajki Krainy Czarów.
A brand new hook. Forget that curse, it's a rebel cause.